<clears throat> Witam was w kolejnym live'ie. I ogólnie jest live przedświąteczny i jakbyście <clears throat> widzieli, mam ogólnie 1% na telefonie. Właśnie dopiero co go sobie podładowałem, więc nie wiem, jak się wyłączy live, to w sumie chyba będziecie wiedzieć, że to było że to przez telefon, bo mi się rozładował. <laughs> 1% jednak będę kręcić live'a. <clears throat> I ogólnie widzowie. O, siema, siema. Hej Aria, widzę, że zmieniłaś nick na Hej Ala. Super. Hej Amanda. I hej Piast, i hej zjadł nazwę wieloryb. O, popraw jakoś. Ale co mam poprawić? A to. I sobie widzowie, okej, przez to, że już jesteście, to ja sobie dołączę na mój prywatny serwer, ale sprawdźcie, co jest w prawym górnym rogu. Napiszcie, co widzicie. <clears throat> Mam inne teraz. Sobie teraz zobaczcie, co jest tam. Wiecie, jak ja wiecie, tak czuję, jak nic. Zobaczcie, ile mam procent. Zobaczcie. Cały czas wam daję. Widzicie? Napiszcie, co widzicie. Ile mam procent, napiszcie. Jak nic nie widać. Ogólnie to ja wam powiem, ja mam 1% na telefonie. <laughs> Nie wiem, jakim cudem będę kręcić tego live'a, ale jakoś może mi się uda. Okej, pozapraszam. To nie jest straszliwie. <clears throat> XD. Czekajcie. Sobie zaproszę widzów. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Widzowie, ogólnie jesteście najlepsi, bo niedługo wbijamy 1500. Ja cię, ile jest ich aktywnych. <laughs> Widzowie, zobaczcie, ile jest. O, już ktoś dołączył. Nie, nie, nie spam, nie spam Amanda, bo niestety będę musiał ci dać bana. Dobra, Amanda, jeśli teraz nie przestaniesz, to dam ci bana.
O, Bobek, siema. Okej, samochody. Wiecie jak... <laughs> Kiedy ja ostatnio grałem na telefonie, bo ja teraz dostałem komputer i teraz gram często na komputerze. Piu. Dobra, dobra, szybko. Szybko muszę wszystkich zaproszę. No. No zobaczcie, widzowie, każdy jest online. O, dobra już. Od razu jak widziałem zaproszenie do gry, to wiedziałem, że będzie live. No, to dobrze myślisz. Dobra, Amanda, daj Roblox Transport Fun, daj niestety Amandzie bana. Aha, dobra. Daj Amandzie ten bana. Ale daj na jeden dzień. Ale na jeden dzień daj. No bo chciałbym, żeby. No bardzo bym chciał, żeby jutro Amanda się pojawiła. Nie muta na 5, na jeden dzień. No chciałbym, żeby się pojawiła wczoraj na wigilijnym, na świątecznym live'ie. No ja, dobra, wiem, że ty masz dobre serce, Bartek, Pakuła, bardzo doceniam. Dyry, dyry. Pamiętacie to? Dyry, dyry. Nie no, czekajcie, no ta gra zacina. Ogólnie ja mam teraz taki sobie internet, bo ogólnie ja mam 1% na telefonie, kurde. No kurde mole, no. Jak będzie cały czas zacinać, widzowie, to wtedy będę musiał kończyć live'a. No ale sorki, ale Roblox mnie do tego zmusił. Roblox chce, żebyście byli szczęśliwi, ale ja tak nie chcę. Zobaczcie, no. Co? Brak połączenia? Ja pier... Kurde, to muszę czekać. <laughs> No to prawda. Możliwe, że jutro się pojawi live, sorry. Teraz, widzowie, czekamy, aż się zrobi. O! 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 Jest! Udało się. Ogólnie, widzowie, ja robię swoją własną grę. <clears throat> Robię swoją własną grę i właśnie ten. Zgadnijcie, o czym to będzie.
Podobno ty na pewno, Bartek Pakuła, ty na pewno wiesz, co jest moją pasją. Ty na 100% to wiesz. Przecież ja wam kiedyś na live mówiłam. Wcześniejszym. Jak nie zgadniesz, to ja w ciebie, kurde, nie wierzę, no chłopie. YouTube. Źle. No, w sumie moja pasja to też jest YouTube, ale taka najbardziejsza. Podpowiem wam, jest jeździ, czyli ma koła. O czym? Ten. Ono jeździ. Ono jeździ normalnie po ulicy. <laughs> Zobaczymy, czy sobie przypomni. <laughs> Tymczasem widzowie. What the? What the? <laughs> Wyścig samochodowy. Nie. <laughs> Ten, okej, no to jeśli jak ja wam powiem tą podpowiedź, to wy już na 100% zakaka. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, Roblox Transport Fan. Właśnie chciałem powiedzieć, że tą rzecz wam właśnie Roblox Transport Fan da. No, i właśnie tak będzie moja gra wyglądać. Właśnie będzie o autobusach. Oczywiście wiecie, że to będzie. Wiecie, co to będzie, bo to będzie. No bo to. <laughs> Bo to będzie. To będzie ten, kurde. O autobusach po Wrocławiu, no bo ogólnie ja jestem z Wrocławia. Zgadnij moją pasję. Nie wiem. Ryby, taki ocean? Mes. Nowy update Pigmes. Widzowie, widzowie. Na YouTubie? Zacznę. <laughs> No co jest? O. No i teraz czekamy kolejne 5 godzin, aż mi się to załaduje. O, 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 jest! Nie ocean, podpowiedź to jest pasja ny na ry. Rower? Jazda na rowerze? Rower?
Siema, Roman Bartosz. Dobrze pamiętam, jak na ostatnim live'ie Roman Bartosz dostaje bana. Nie? No to już nie wiem, no to nie, poddaję się, poddaję się, poddaję się. Co to było? Przepraszam za spóźnienie. Piszę ci spóźnienie do dziennika. Za jedno spóźnienie dostaje się u mnie uwagę, a jeśli powiecie słowo na mojej lekcji, nawet jedną literę, to dostajecie nagana. Jak powiecie dwa, to wywalenie ze szkoły. <laughs> Najlepszy nauczyciel roku. O, runda początkowa. O 11 widzów i 5 lajków, dziękuję. Rysowanie. Kurde! No coś też tak miałem, to rysowanie, no. Co? Co to jest to szwedzki? Co to jest to szwedzki? O ja cię, ja wiem, to jest kibel. Nie, co to? Nie, to jest jakiś typ. Chyba ty chodzisz do przedszkola. Kto? Ja? Bardziej chyba ty. Widzowie, coś się stało. Widzowie, coś się coś tutaj. No i dobrze. Czekaj, chcę wyświetlić. Jestem na swoim serwerze. Dawajcie do mnie, no bo widzowie nie będą mogli dołączyć. No ja się... O Jezus. Bo ja nie mogę znaleźć. No jakie masz pytanie? O ja cię, jaki ten dźwięk, ten... Trrr. Laguje cię. Walić. No to co lubisz? A my o polityce tutaj nie rozmawiamy, sorry. Chyba pomyliłeś kanały z polityką. Wiem, że mnie laguje. Dałeś w mojej nowej animacji. Nie wiem, jak rekin może zjada twoją nazwę.
Zrób nazwę, jak wieloryb zjada twoją nazwę. No nie! No nie! Okej, XD. Ma słaby internet, dlatego ma lagi. Nie, ja właśnie mam dobry internet, po prostu to jest przez to, że mam 2%. Ja mam dobry internet. Ale mało widzów. Ale mało widzów. Widzowie, mogę was o coś prosić? Coś was poproszę. A ja 6%. Możecie powysyłać ten live do wszystkich swoich znajomych? I napiszcie im, żeby wpadali na live na. No bo chyba nie wiem, kto zrobił, ale chyba nie wiem, na YouTubie ktoś zrobił, że najlepszy YouTuber i że ja. Tylko to nie wiem, kto zrobił, chyba Screamy to robił. Ale nie pamiętam, kto to robił. Łojacie. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz z internetem? Za bardzo nie mam czasu. No ja ci no nie wytrzymam, no. Dobra, dam mu wygrać już. Będę dobry. Oła, to ja Screamy. Wiem, że to ty jesteś Screamy. Ja dobrze o tym wiem. Zium. Napiszę: wpadajcie na live. <laughs> O, proszę, ci się uda. Uda się! No nie! Ej! Żyję mimo z całą ekipą w rywale. Jak będzie dużo widzów. Jak będzie dużo widzów. <laughs> A jest X na światłowód 5G. No nie rozumiem, co to znaczy, ale dobra. Dać link do live z twojego DC. No daj i napisz tak. No pa zjadła wieloryb. Napisz tak. Wpadajcie na live Jasx 201. Żeby widzowie wiedzieli, że jest. No co ty tutaj? Ło, jacie! Jaki wałek.
Już was pokonałem chyba. <laughs> Wiecie, i powiedzmy kolejny live. <laughs> No. Zią. No kur... No. <laughs> Jaki to <laughs> Jak wam tam to wylądowało? Wiecie, jak ta gra laguje mi. Umarł. No nie, proszę, proszę. Proszę. <laughs> Dzięki, widzu. Dzięki, widzu. Dzięki. Mój okry. Nawet mi nie pisz takich rzeczy. Bo ja wiem, o co chodzi. Co się śmiejesz? O hej, bananek, dawaj, dołączaj. Ale z czego się śmieję? W ogóle mi przyszło powiadomienie, Amanda, że coś zrobiłaś dla mnie. Że coś zrobiłaś o mnie. Że Amanda Roblox Jasx.rbx.1x. Amanda, mogę to obejrzeć na live'ie? Mogę to obejrzeć na live'ie? Mogę to obejrzeć na live'ie, Amanda? Mogę to obejrzeć na live'ie, zezwalasz? Okej, dobra, no to wychodzimy.